Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.
jedenaście minut po godzinie ósmej w Radiu Kaszëbë nasza poranna rozmowa. Dziś gościmy panią Annę Chmielewską i panią Sylwię Zmarlak z Fundacji Edukacyjnej imienia Jerzego Zienkiewicza. Dzień dobry, witam.
Witamy serdecznie.
Wspomnienie postaci Jerzego Zienkiewicza myślę, że jest bardzo ważne, tym bardziej, że pana Jerzego gościliśmy na naszej antenie, kiedy reaktywował tenis stołowy w Rumi. To było kilka lat temu. Sama zresztą miałam przyjemność rozmawiać z panem Jerzym, no ale jego śmierć nie pozwoliła zrealizować wszystkich planów, jakie miał, i jesteście tu, panie, po to, aby kontynuować tę misję, chociaż myślę, że tym słuchaczom, którzy nie mieli okazji posłuchać rozmowy o tenisie stołowym, warto przypomnieć, że pan Jerzy reaktywował sekcję tenisa stołowego S L Salos Rumia, ale był także założycielem Stowarzyszenia Tenisa Stołowego Małe Trójmiasto, gdzie no, pełnił funkcję prezesa. Myślę, że zarażał pasją do tego sportu.
Dokładnie.
Pan Jerzy w ogóle był osobą, która zarażała do bardzo wielu dobrych rzeczy. No między innymi pomysł tej fundacji, między innymi dlatego jesteśmy tutaj teraz, żeby opowiedzieć o tym jego dziele, które planował zrealizować, a którego mu się nie udało, ponieważ choroba zabrała nam go trochę za wcześnie.
I panie jesteście tymi osobami, którym idea pomagania innym jest bliska. Postanowiłyście stworzyć Fundację Edukacyjną imienia Jerzego Zienkiewicza. Zresztą zarząd fundacji stanowią osoby, którym pan Jerzy kiedyś pomógł.
To prawda, to znaczy pomysł powstania fundacji nie był nasz. To jest tak, że Martyna Zienkiewicz, czyli córka pana Jurka, która niejako przejęła po nim schedę, czyli no generalnie to ona zainicjowała, ona i rodzina pana Jurka zainicjowała powstanie tej fundacji. To nam przypadło w udziale działanie w tej fundacji i podjęcie się rzeczy, które kiedyś planował zrobić pan Jurek, a których mu się nie udało. Zresztą my same jesteśmy przykładem tego, że był to wyjątkowy człowiek. Pracujemy w firmie, którą on stworzył, pomagał nam prywatnie, dlatego teraz my chcemy pomagać innym.
Jaka jest główna oś działalności Fundacji Edukacyjnej? Jak sama nazwa mówi, edukacyjna, czyli chodzi o jakiegoś rodzaju kształcenie?
E, dokładnie. Chcemy kształcić, rozwijać pasje dzieci, które nie mają takiej możliwości ze względu e, sytuacji finansowej. E, niestety problemem jest to, że takie dzieci są niezauważalne e, i mam nadzieję, że e, po tym dzisiejszym wywiadzie znajdą się takie dzieci i ludzie też zauważą, zaczną się rozglądać.
Komu konkretnie chcecie pomagać? Jak można do was zgłaszać utalentowane dzieci? Bo jak rozumiem, te talenty to mogą być muzyczne, jakieś sportowe.
Tak, one nie są w żaden sposób określone. To, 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 bo mogą być przedmioty ścisłe, to mo- może być sport, to może być muzyka, plastyka. Zresztą teraz mamy takiego chłopca, który rozwija się u nas plastycznie. Generalnie staramy się nie ograniczać tego w żaden bardzo ścisły sposób. Generalnie chcemy pomagać dzieciom, powiedzmy sobie w takim W wieku szkoły podstawowej.
Średni również.
Jeśli się takie trafią, dokładnie. Więc tak naprawdę należy się do nas zgłosić najprościej przez stronę internetową. My generalnie zaczynamy, więc to wszystko, czym dysponujemy, to na razie są niewielkie środki. Mamy stronę internetową fundacja edukacyjna kropka p l, na której są nasze namiary. A tak na co dzień e, można do nas trafić, można nas spotkać, można się do nas zgłaszać. Do Gdyni na ulicę Hutniczą trzydzieści osiem C, siedziba firmy Kamix, bo to tam e, fundacja nasza działa.
W tej chwili pod opieką fundacji jest Filip, chłopiec, któremu pomagacie rozwijać zainteresowania plastyczne.
Mhm. Tak.
Jak wygląda ta pomoc? Czy państwo finansujecie jakoś dodatkowe zajęcia? Jak, jak to będzie wyglądać? Jak planujecie?
To znaczy, to jest tak, że Filip rzeczywiście chodzi, znalazłyśmy mu szkołę, bo Filip jest chłopcem z Rumi, znalazłyśmy mu miejsce, a mianowicie taką szkołę w Rumi, do której Filip chodzi. Bardzo fajnie nam się współpracuje z tą szkołą, bardzo nam tam pomagają i my faktycznie opłacamy zajęcia Filipa, my jako fundacja. Jedyne, co musiała zrobić jego mama, to po prostu wypełnić formularze, które są niejako od nas wymagane prawnie. No, natomiast całą resztę przejęłyśmy na, na siebie my, to my załatwiamy formalności i my płacimy.
Czy jako fundacja będziecie pomagać dzieciom tylko z terenu Rumi, czy ten, czy ten zakres jest szerszy?
Nie.
Nieokreślony.
Jeśli znajdą się dzieci, które mieszkają w Rumi, w Wejherowie, w Sopocie, jakkolwiek, tutaj nie mamy ograniczeń żadnych. Po prostu należy dać nam znać, że takie dzieci są, ale to też działa w drugą stronę. Jeśli Państwo będziecie chcieli nas wspomóc, to na naszej stronie internetowej jest numer konta bankowego i każde pieniążki nam się przydadzą. No bo mówię, wydaje mi się, że potrzeby są duże i, i, i należy tym dzieciom pomagać, po prostu oderwać je od, y, od komputerów, wyrwać je z środowiska niejako czasami bardzo trudnego i pokazać im, dać im szansę i pokazać, że mogą zrobić coś dla siebie.
Tym bardziej, że rozpoczyna się rok szkolny.
Właśnie.
Zajęć takich dodatkowych, czy to plastycznych, sportowych, muzycznych, czy z programowania, które teraz ostatnio robi się bardzo modne, ale też przyszłościowe, jest dużo i to jest ten dobry czas na to, aby, aby rozpocząć to rozwijanie talentu, jakie dziecko posiada.
Mhm. Właśnie. Tak jest, to prawda. Zawalczmy o te dzieciaki, dajmy im e, możliwość e, realizowania swoich pasji, po prostu.
Jak państwo weryfikujecie, nie wiem, sytuację materialną, rodzinną dzieci? Są jakieś konkretne warunki, które trzeba spełnić? Rozmawiacie, nie wiem, z rodzicami, ze środowiskiem, z nauczycielami?
To bywa różnie. To znaczy Filip, z Filipem było tak, że trafiła do nas mama Filipa, opowiedziała nam o swojej sytuacji. Oczywiście ona gdzieś tam jest w ankiecie, którą prosimy o wypełnienie, klauzula taka dotycząca przychodów i to niejako też stanowi gdzieś tam jakiś wyznacznik. To nie są jakieś obostrzenia takie, których, że tak powiem, bardzo mocno weryfikowane. Natomiast ze swojej strony również staramy się dojść tego, jak wygląda sytuacja dziecka właśnie, powiedzmy sobie gdzieś tam przez szkołę. Tutaj z tą pomocą i z współpracą z nauczycielami bywa różnie, nie Sylwia? Tak?
To jest trudne, bo y, Generalnie takie dzieci są, tak jak mówiłam, niezauważalne. I byłyśmy w czterech szkołach i w każdej szkole nauczyciel nie był w stanie wyznaczyć takiego dziecka. Zdarzyło się to chyba tylko w jednej i to była pani pedagog, która sama jakby zaangażowała się w poszukiwanie takiego dziecka, ale sama stwierdziła, że to wcale nie jest takie proste.
No ale nie jest proste, bo tych dzieci z potrzebami jest dużo, czy dlatego, że one właśnie są niezauważalne, tak jak pani wspomniała?
I właśnie tego nie wiemy.
Chciałybyśmy się dowiedzieć właśnie, gdzie leży problem, bo to nie jest tylko kwestia dzieci z ubogich domów.
Właśnie.
Generalnie po prostu takich dzieci z talentem się nie widzi.
Przynajmniej też nie, nie wiem, na, na jakiej zasadzie to działa, natomiast naprawdę uwierzmy w to, że prosić o pomoc albo e, zgłaszać, powiedzmy, gdzieś tam swoje słabostki, to nie jest wstyd. Jeżeli my mamy szansę pomóc dziecku e, realizować siebie i swoje marzenia, naprawdę nie, nie bójmy się prosić o pomoc. Mówię, nam ta pomoc została udzielona. My też jesteśmy, powiedzmy sobie, zwykłymi, my jesteśmy mamami, widzimy, że są dzieci, które mają potrzeby, więc prosimy o to, żeby, żeby zgłaszać nam takie dzieci. Mówię, my ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, żeby tym dzieciom pomóc rozwijać się.
Jako fundacja chcecie zwrócić uwagę środowiska nauczycielskiego, ale myślę, że także społecz- społecznej, lokalno, lokalnej społeczności, sąsiadów, aby, aby no, zobaczyli, rozejrzeli się dookoła, czy jest ktoś wśród nich dziecko, które jest utalentowane, któremu warto pomóc.
Tak jest.
Przypomnijmy, zgłaszać się można do Fundacji Edukacyjnej, kierując się na ulicę Hutniczą w Gdyni, ale także na stronę internetową, którą Państwo posiadacie i na której są szczegółowe informacje, ale także dokumenty, które można pobrać i wypełnić.
Prawda. Fundacja Edukacyjna kropka p l. Tam znajdziecie Państwo wszelkie szczegóły, namiary na nas, kontakt. Serdecznie zapraszamy.
Znajdują się takie dokumenty jak statut Fundacji Edukacyjnej imienia Jerzego Zienkiewicza, regulamin przyznania świadczeń pieniężnych, wniosek o przyznanie pomocy w celu kształcenia. Tak. Ile osób w tej chwili działa na rzecz fundacji, drogie panie?
To znaczy, jeżeli chodzi o takie um, zaangażowanie bezpośrednie, to tak naprawdę jesteśmy my dwie i wsparcie mamy córki pana Jurka, czyli Martyny Zienkiewicz. Natomiast mamy grono przyjaciół, y, które gdzieś tam nas wspiera, y, pomaga nam, ponieważ my, to jest dla nas też temat nowy, y, więc w pewnych kręgach trudno nam jest się poruszać. Więc tak jak mówię, na, na stałe jesteśmy my dwie, natomiast to są pracownicy naszej firmy, to są ludzie, którzy znali pana Jurka, wiedzieli, e, jakim był człowiekiem, więc tak naprawdę to, to jest szerokie grono osób, które nas wspierają. Natomiast nikt nie powiedział, że może być jeszcze szersze.
No właśnie, dlatego tych, którzy mają e, serce pojemne jak przedwojenna wanna, jak kiedyś śpiewała Katarzyna Nosowska z jednej ze swoich piosenek, e, mogą pomóc, mogą się także zgłosić do Fundacji Edukacyjnej imienia Jerzego Zienkiewicza celem pomocy e, tym, którzy jej potrzebują, tym, którym można pomóc właśnie przy rozwijaniu talentów i spełnianiu marzeń.
Właśnie. Zgadza się.
Dziękuję serdecznie za wizytę w naszej redakcji, za wizytę w studiu. Gościliśmy panią Annę Chmielewską i panią Sylwię Zmarlak z zarządu Fundacji Edukacyjnej imienia Jerzego Zienkiewicza.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy.